Lepiej? Tak. Dzień dobry Państwu, ja nazywam się Łukasz Kordon, reprezentuję firmę Evonik i dzisiaj chciałem Państwu opowiedzieć o Evonik Circular Economy Program. Jest to program, który w naszej firmie tak naprawdę funkcjonuje już od dość dawna, natomiast niedawno e, otrzymał swoją oficjalną nazwę. E, najpierw przypomnę parę faktów, parę istotnych faktów dotyczących naszej firmy. Nasza firma Evonik, znajduje, centrala znajduje się w Niemczech, jest to niemiecka firma, która działa globalnie. Zatrudniamy ponad trzydzieści cztery tysiące osób ze stu ośmiu różnych narodowości. Obrót za zeszły rok ponad osiemnaście i pół miliarda euro, z czego osiemdziesiąt procent sprzedaży było wygenerowane przez produkty, które zajmują wiodące pozycje na swoich rynkach. Ponad czterysta osiem, czterysta sześćdziesiąt milionów euro zainwestowaliśmy w zeszłym roku w badania i rozwój i sukcesywnie mnie. Okej. I sukcesywnie, e, takie kwoty przeznaczamy na rozwój naszej grupy produktowej i wsparcie technologiczne. Pewnie już Państwo w ciągu tej konferencji widzieli cele zrównoważonego rozwoju. E, my również robimy wszystko, żeby spełnić cele zrównoważonego rozwoju, dlatego Evonik Circular Economy Program powstał właśnie w oparciu o cele zrównoważonego rozwoju. Z siedemnastu wybraliśmy dwanaście, na którym my mamy bezpośredni wpływ. Podzieliliśmy je na cztery kategorie. Jest to, e, walka ze zmianami klimatu, rozwój cyrkularności, dbanie o zdrowie i well-being oraz ochrona ekosystemów. Ten program wiedzie za sobą bardzo poważne decyzje związane z kompletną zmianą linii produktowych, które produkujemy i surowców, które będziemy używać. Dążymy do tego, żeby nasze surowce i cała firma spełniały wymagania celów zrównoważonego rozwoju i sami na siebie nakładamy konkretne wymagania i konkretne działania, które planujemy. W ciągu następnych kilku lat nasze portfolio produktowe bardzo się zmieni. Będą to produkty produkowane w oparciu o surowce cyrkularne, także część naszych produktów zostanie wycofanych. Oczywiście nie będzie to proces, który z dnia, wydarzy się z dnia na dzień, ponieważ działamy już w tym zakresie od wielu lat, w pełnej komunikacji z rynkiem, z naszymi klientami, krok po kroku dążąc do zrealizowania celu zrównoważonego rozwoju. Nasze wyzwanie to, chcemy, żeby w dwa tysiące trzydziestym roku ponad pięćdziesiąt procent naszych produktów spełniało cele zrównoważonego rozwoju, a tylko pięć procent pozostało typowymi, konwencjonalnymi produktami. W tej chwili jesteśmy na poziomie czterdziestu trzech procent według naszego ostatniego raportu, e, Evonik Sustainability Report, e, z zeszłego roku, czyli mniej więcej jeden procent na rok planujemy.
I to pokazuje, w jaki sposób ten proces cały przechodzenia z gospodarki takiej liniowej do cyrkularnej jest rzeczywiście trudny, wymagający i krok po kroku będzie realizowany, dlatego że w następnym celu chcemy zmniejszyć emisję dwutlenku węgla o dwadzieścia pięć procent do dwudziestego, do dwa tysiące trzydziestego roku. Jest to emisja zarówno pochodząca z naszych surowców, czyli ta generowana przez naszych dostawców, jak i emisja dwutlenku węgla generowana przez nas w trakcie produkcji naszych wyrobów i produkcji energii, którą zużywamy. Na ten cel przez następne siedem lat chcemy przeznaczyć cztery miliardy euro. Czyli konkretne wymagania, konkretne cele i konkretny budżet, jaki firma Evonik chce przeznaczyć na zieloną transformację. Gospodarka o obiegu zamkniętym to jest nasz cel nadrzędny. Chcemy, żeby nasze produkty były cyrkularne, były traktowane jako cyrkularne surowce. Chcemy używać cyrkularnych surowców, a jeżeli nie jest to możliwe i nasze produkty rzeczywiście trafią, powiedzmy, na wysypisko czy do oczyszczalni ścieków, chcemy, żeby one były biodegradowalne. Bardzo ciekawym przykładem jest tutaj instalacja, którą w tej chwili budujemy na Słowacji. Ona będzie uruchomiona w przyszłym roku, w której z olejów roślinnych i melasy pochodzącej z buraków cukrowych będziemy produkować surfaktanty, składniki detergentów, kosmetyków, które będą, e, już mamy tego typu produkty w naszej ofercie, ale one będą w większym stopniu e, przez nas dostarczane do właśnie producentów detergentów. Są to surowce, które są całkowicie biodegradowalne i pochodzą z surowców odnawialnych. To jest nasz cel i do tego będziemy dążyć, żeby tak wyglądało nasze portfolio produktowe, ale bez zmian w naszych, że tak powiem, u naszych dostawców oczywiście nie jesteśmy w stanie tego osiągnąć. Evonik nie pracuje tylko i wyłącznie nad, nad zmianą sposobu syntezy swoich produktów czy portfolio produktowego, natomiast bardzo intensywnie pracujemy z naszymi dostawcami, tak żeby używać surowców cyrkularnych, surowców pochodzących z procesów biologicznych i surowców odnawialnych. Czyli cały łańcuch wartości chcemy zmienić, żeby spełnić cele zrównoważonego rozwoju i żeby przybliżyć nas i naszych klientów do gospodar-, do pracy w gospodarce o obiegu zamkniętym. Oprócz celów zrównoważonego rozwoju czujemy zdecydowanie presję rynku, zarówno ze strony legislacyjnej, o której już mówiliśmy bardzo dużo tutaj, zarówno jeżeli chodzi o, prawda, w Unii Europejskiej znany nam Green Deal, natomiast pracujemy globalnie. Bardzo podobne działania widzimy również na rynku chińskim, który jest naszym bardzo dużym rynkiem, czy na rynku amerykańskim. Dodatkowo czujemy coraz większą presję pochodzącą od klientów naszych klientów, czyli producentów samochodów, producentów różnego rodzaju środków czyszczących, detergentów, jak i od sieci handlowych, w których klienci naszych klientów sprzedają nasze produkty. Wszystko to skupia się na działaniach, jakie podejmujemy wewnętrznie i zewnętrznie w firmie. Działania zewnętrzne polegają na rozwijaniu rynków o obiegu zamkniętym czy zwiększaniu widoczności w gospodarce o obiegu zamkniętym. Będę o tym zaraz mówił dużo więcej. A działania wewnętrzne to na przykład przewidywanie skutków prawodawstwa i wymagań rynku. Z tego, co wiem od moich kolegów z działów prawnych, to jest prawdziwa magia, żeby przewidzieć, co tak naprawdę będzie się działo w przyszłości ze strony legislacyjnej, ponieważ wspomniana instalacja na Słowacji, którą budujemy, projektowanie trwa kilka lat, budowa trwa kilka lat, instalacja pracuje kilkadziesiąt lat. Te wszystkie wymagania, żeby musimy my przewidzieć, musimy pracować z naszymi dostawcami, prawnikami i również z przedstawicielami Komisji Europejskiej, żeby wszystko dążyło do celu, którym jest gospodarka o obiegu zamkniętym. Takim przykładem są nasze działania prowadzone na rynku tworzyw sztucznych. Firma Evonik zainwestowała bardzo dużo czasu i środków w rozwój doradztwa technologicznego i linii produktowych dedykowanych do procesów recyklingu. Pierwszym etapem oczywiście jest recykling mechaniczny, gdzie oferujemy dodatki, dzięki którym proces recyklingu mechanicznego może przebiec szybciej, może być mniej energochłonny i regranulaty powstałe w procesie recyklingu mechanicznego są dużo wyższej jakości, zbliżając produkty, wyroby finalne do jakości, którą gwarantują takie same produkty zrobione na materiałach pierwotnych. To jest nasz cel i do tego będziemy zmierzać nie tylko samymi dodatkami, ale również doradztwem technologicznym. Mamy zespoły specjalistów, technologów, którzy pracują z naszymi klientami od momentu koncepcji uruchomienia takiego zakładu recyklingu mechanicznego, aż do, że tak powiem, działań już na ruchu w celu usprawnienia procesu i zwiększenia jakości produkcji. Recykling chemiczny, znaczy recykling mechaniczny musi być wspomagany przez recykling chemiczny, ponieważ tak jak już tu, tu też było powiedziane, surowce, które nie mogą być poddane z różnych względów recyklingowi mechanicznemu, są kierowane do recyklingu chemicznego. My w firmie Evonik nie prowadzimy procesów recyklingu chemicznego, natomiast jesteśmy tutaj klientem i zarówno dostawcą technologii. W procesie recyklingu chemicznego powstaje olej pirolityczny, który ma wiele zanieczyszczeń. Zanieczyszczenia pochodzą ze związków azotu, związków chloru, związków tlenu, które trafiają, trafiają do, do całego procesu. My w firmie Evonik dostarczamy technologie katalityczne, technologie adsorpcyjne, które pozwalają na zredukowanie właśnie tych związków, wyciągnięcie ich w cudzysłowie z oleju pirolitycznego i zwiększenie zawartości węgla i wodoru w oleju pirolitycznemu, w oleju pirolitycznym, tak żeby kraking cały cracking oleju pirolitycznego przebiegł w jak największej wydajności. Bardzo dużo mówi się o tym, że wyzwaniem dla recyklingu chemicznego jest energochłonność tego procesu. I oczywiście jest to proces niezwykle energochłonny. I tutaj również widzimy możliwość wykorzystania naszych technologii. Mamy w naszej ofercie dodatki typu antyfoulingowego i dodatki marki Viscoplex, które obniżają lepkość oleju pirolitycznego w niższych temperaturach. Dzięki temu w niektórych procesach jednostkowych nie trzeba oleju pirolitycznego podgrzewać i możemy zmniejszyć bardzo, bardzo istotnie energochłonność całego procesu, tak żeby potem wykorzystać jak najwięcej, jak najwięcej surowców właśnie w procesie crackingu. Nie tylko jesteśmy dostawcą technologii usprawniających procesy recyklingu, natomiast jesteśmy też klientem. To jest przykład produktu i to jest przykład produktu, który kreuje nasze portfolio. Mamy już ich więcej w naszej ofercie, natomiast ja tutaj mogę powiedzieć troszeczkę tylko o jednym. Westamid Eco E czterdzieści. Jest to poliamid, który powstał na bazie butadienu pozyski-, pozyskiwanego właśnie w procesie recyklingu chemicznego. Czyli nie tylko dostarczamy technologię, natomiast jesteśmy również klientem recyklingu na podstawie materiałów, surowców cyrkularnych, których już używamy w firmie. Jesteśmy w stanie zmniejszyć o czterdzieści procent ślad węglowy produkowany, ślad węglowy, czyli emisję dwutlenku węgla, którą, e, która powstaje w trakcie produkcji naszego wyrobu, właśnie dzięki temu, że ponad pięćdziesiąt procent surowców, które używamy, to są surowce cyrkularne. Tak będzie wyglądało nasze portfolio, tak już wygląda i do tego właśnie dążymy, żeby być częścią obiegu zamkniętego, spełniać cele zrównoważonego rozwoju, żeby firma Evonik była postrzegana jako dostawca technologii umożliwiających zamykanie obiegu, jak i również ogniwo tego obiegu zamkniętego różnego rodzaju surowców i materiałów, które w przemyśle chemicznym funkcjonują. Jak widać, jesteśmy praktycznie w każdym etapie cyrkularnego łańcucha wartości. Od samego początku, jeżeli chodzi o wykorzystanie surowców, jak i, jak i o e, wsparcie procesów recyklingu mechanicznego, chemicznego, jak i jesteśmy klientem i dostawcą technologii e, całego obiegu zamkniętego. Firma Evonik, podsumowując, inwestuje w cyrkularność. cztery miliardy euro chcemy zainwestować w ciągu następnych siedmiu lat. Chcemy, żeby ponad pięćdziesiąt procent naszych wyrobów spełniało cele, spełniało cele i wymagania zrównoważonego rozwoju. Chcemy zmniejszyć o dwadzieścia pięć procent emisję dwutlenku węgla i chcemy być częścią całego cyrkularnego i jesteśmy już częścią cyrkularnego łańcucha wartości, ponieważ bez cyrkularności nie widzimy przyszłości. Jest to nasz cel, do tego dążymy. Pracujemy z naszymi klientami, dostawcami bardzo, bardzo mocno, żeby rzeczywiście osiągnąć rozwój w sposób zrównoważony i być częścią obiegu zamkniętego surowców Wszystkich, gdzie jesteśmy tylko obecni. Dziękuję Państwu. Jeżeli są jakieś pytania, to bardzo proszę. Jeżeli nie ma, to zapraszam do rozmów w kuluarach, zapraszam do dyskusji. Jesteśmy tutaj do Państwa dyspozycji. Jeszcze raz dziękuję Państwu bardzo za uwagę.
Bardzo panu dziękuję. Tak, mamy jedno pytanie z sali. Zachęcam, jeszcze jest możliwość zadawania kolejnych, jeżeli państwo ochotę. O, coraz więcej pytań się pojawia.
O, rzeczywiście.
Może pan wybrać, proszę bardzo.
Proszę, pierwsze. Jaki procent surowców kopalnych trafiających na kraker parowy Państwa technologia pozwala zastąpić olejem pirolitycznym? Hmm. Szczerze mówiąc, nie wiem. Jeżeli sprawdzę to i bardzo zachęcam osobę, która zadała to pytanie, do kontaktu ze mną, ponieważ dokładnie nie mam takich informacji, a nie chcę tutaj wymyślać i opowiadać czegoś, co nie jest sprawdzone. Czy widzi Pan zależność w obejmowaniu coraz większej grupy podmiotów zobowiązanych do raportowania E S G na popyt bardziej zrównoważonych produktów? Zdecydowanie tak. Widzimy, widzimy tą zależność, widzimy, że popyt na produkty cyrkularne i surowce cyrkularne jest coraz większy i widzimy również braki na tym rynku. Stąd nasze, nasze działania, nasza oferta produktowa, ponieważ surowców sami poszukujemy, surowców cyrkularnych, ponieważ chcemy się rozwijać dokładnie w ten sposób i zdecydowanie widzimy tą zależność. Jakie elementy gospodarki zamkniętej można e, odnaleźć w wykorzystaniu surowców pierwotnych, takich jak, e, jak rośliny oleiste? Hmm. Hmm. Jest to bardzo dobre pytanie. Jaki element gospodarki zamkniętej można odnaleźć w wykorzystaniu surowców pierwotnych, takich jak rośliny oleiste? My mówimy, my skupiamy się na tym, żeby surowce, które pozyskujemy, były odnawialne. I to jest element, który właśnie widzimy, czyli ich odnawialność, powtarzalność i możliwość, e, możliwość pozyskania podobnych cały czas. Przekroczyłem czas.
Tak, już patrzę na zegarek dość nerwowo. Widzę, że pojawiają się coraz nowe, to nowe pytania. Zachęcamy do rozmów w kuluarach.
Jeszcze dwa pytania się pojawiły, także jestem do dyspozycji. Zapraszam w trakcie przerwy kawowej. Dziękuję Państwu bardzo. Bardzo mi miło, że otrzymałem pytania. Niestety na, no, nie jestem w stanie na wszystkie odpowiedzieć, ale poprawię się. <laughs>
Dziękuję, panie Łukaszu.